Witajcie i tak jak obiecywałem Wam w poprzednim filmie, dzisiaj sobie zrobimy kolejny pojedynek. Tym razem w walce, w pojedynku będą brali udział oczywiście nasz główny bohater ostatnich miesięcy, Brazylia. Weźmiemy sobie tutaj Messiego, na pewno Iniestę, Falcao. No nie ma niestety Neymara i Drogby w tym boksie, nie wiem dlaczego, dziwna sprawa. Więc weźmiemy jeszcze Falcao i weźmiemy jeszcze Messiego. 5 saszetek otworzymy sobie z jednej strony i tutaj mamy taki pseudo-box z T-Mobile'em. Weźmiemy sobie, że ze względu na to, że są wszystkie takie same, z góry 5 saszetek. No i sprawdzimy, kto okaże się lepszy. Może jeszcze zrobimy tak, żeby było wiadomo, kto walczy. Weźmiemy szóstą, jakby miała być dogrywka. Szósta saszetka z tej strony i szósta saszetka z drugiej strony. Pamiętacie mecz z Euro? Tam było bardzo zacięte, musieliśmy zrobić dogrywkę i tak nawet po tej dogrywce nie byłem zapewny, kto wygrał. Zresztą czytając wasze komentarze, nie tylko ja miałem z tym problem. No ale dobra, mamy 5 saszetek z Ekstraklasy. Tutaj, tak. I 5 saszetek z Brazylii. A więc zaczniemy może tym razem od Ekstraklasy. Czekajcie. No i co my tutaj mamy? Bazówy. Nic, mamy tylko gwiazdę i wschodzącą gwiazdę, więc to raczej nic dobrego nam. Czekajcie, bo tu mam źle obrócone. Nic dobrego nam to nie wróży, niestety. No ale co? No to niech są na razie. Zobaczymy, co da Iniesta w Brazylii. Hernandez. No, to jest podobna pula. Właściwie to samo. Czyli możemy powiedzieć, że jest remis, tak? Jest remis zdecydowanie. Cofniemy to do tyłu, żebyście trochę widzieli więcej pola. No i jedziemy z T-Mobile'em. O, mamy herb. Mamy herb Podbeskidzia, także fajna sprawa. Jest herbik. A więc wsuwamy go tutaj na to. Jest herb. No i tutaj już zapewne bazóweczki.
Tak. Ja mam już kompletną edycję T-Mobile, brakuje mi tylko dwóch limitek, które sobie niebawem, jak będę już odkopany z zaległości, załatwię. Także T-Mobile będzie 100% kompletny. A zobaczymy, co tutaj. Coś się szykuje. Coś tam jest. Tu mamy bazóweczki. Macie kod. I macie fans favorite Kranicara. No, jak na razie to najwartościowsze karty to jest fans i to jest herb. Ja myślę, że mimo wszystko prowadzi T-Mobile na razie. Jesteśmy po dwóch rundach. Zaczynamy rundę trzecią. Zobaczymy, co tym razem będzie. Tu chyba znowu suchy przebieg. Ale czekajcie, bo tych kart jest chyba więcej. Nie. Ale jest schodząca i gwiazda. No to to jak ten właściwie bazówkowy unboxing saszetki. Nie liczy się to w ogóle praktycznie. Może tutaj będzie lepiej. Coś tutaj mamy. Higuain między innymi, Gonzalez, Gomez. Macie bramkę, ten, ekspert. No, z ekspertem to już można powiedzieć, że z ekspertem już wychodzą na prowadzenie Brazylia, bo mają dwa świeciaki, także. No i dwie rundy do końca. Zobaczymy, jak to dalej poleci. Zobaczymy. Otworzę chyba dzisiaj też kulę. Mam dwie. O, ulubieniec fanów, proszę. Pawela. Bardzo fajnie, fajnie, fajnie. Idą w łeb w łeb teraz właściwie. No i Spilarz, Magiera, Pinto, Swoboda i Bartkowski. Niestety. No, tutaj nic, albo coś będzie. Gonzales, Anenke. Nic, pusty przebieg, zobaczcie, no masakra. To się rzadko zdarza, ale się zdarza. No i ostatnia runda. Jeżeli tutaj nic nie wskoczy, ja obstawiam remis tutaj. Jeżeli tutaj nic nie wskoczy, no to będzie szansa miała Brazylię, że w tamtej saszetce coś będzie i wygra Brazylia bez dogrywki, zdecydowanie. O, i jest herb, proszę. Jest herb i mamy dwa herby, czyli wysoko poprzeczka postawiona.
No i bazóweczki, tak? No i co? Ostatnia saszetka z Brazylii. Zobaczymy, czy coś będzie. Jest! Mamy One to Watcha Lensa. I mamy znowu Navasa. W poprzednim unboxingu także trafiłem. Mamy Navasa. Game Changery są bardzo dobrymi kartami. I myślę, że możemy śmiało uznać, bo tu mam jeszcze bazówki. Mamy m.in. Pirlo, mamy Vlara, Lama i Begowicza. Myślę, że nikogo tutaj nie obrażę, jeżeli powiem, że zwycięzcą dzisiejszego pojedynku jest Brazylia. Nie musimy robić tutaj żadnej dogrywki. Jasno widać, jest Game Changer, jest Expert Fans, a tutaj mamy dwa herby i ulubieńca fanów, także super. No tu widzicie, w poprzednim unboxingu też go trafiłem na wymiankę, jak ktoś nie ma, zapraszam. Dobra, no to kończymy. Zwycięzcą jest World Cup. World Cup wygrał z Euro, wygrał z T-Mobile. Następny pojedynek prawdopodobnie z Champions League. Także trzymajcie się, dzięki za uwagę, cześć.